Strony Karidol i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj otworzymy sobie mega skrzynkę. Gramy z moim kolegą Oskarem. Kojarzycie go może z pierwszych odcinków. Wtedy się nazywał Ultimate Snow i miał inne konto. No i widzicie, polecam wbijać na jego kanał Terra Gaming. No i właśnie otworzymy sobie mega skrzynkę. Jeżeli nic nie wypadnie, to nazwę po prostu odcinek Mega Skrzynka, a jeżeli coś wypadnie, to nazwę Mega Skrzynka, w nawiasie nowa postać. Ale na pewno nie wypadnie, bo mi ostatnio przecież wypadła. O, Oskar zginął, super. Ekstra. I ogólnie to już celuję od kilku odcinków, od wtedy co... No, znaczy czasami. No nie wiem. Tak normalnie, o. Fajnie, Oski. O, ma na niskim levelu tą Jessie. No i dobra, i myk, myk. Rozwalona wieżyczka. Oj, chodź, chodź, kamp, chodź, kamp. O nie, o nie, o shit. Udało się. O nie, o nie, o nie. Wygramy to, wygramy to. O tak. Nie spodziewałem się, że od razu wygramy, ale fajnie. Najsik. W sumie jeszcze raz mogliśmy zagrać, bo brakuje mi ten. A nie, bo jest nowa mapa, no tak. Bo znowu gramy wieczorem. Oho, jakaś nowa. Jeszcze na niej nie grałem, bo... O, 5 pucharków, dobra. Oskar. Nowe wydarzenie. No to wybieraj zadymiarza. Dobra, to ja wezmę sobie... Może... Dobra, Nitę zostawimy sobie. Uuu, jestem podjarany, coś może wyleci. Znaczy w znaczeniu PowerPointsy albo dużo biletów, bo chciałbym dużo biletów. Szczególnie. I kasy mi jest strasznie potrzeba na ten Star Power do El Primo. Ale na razie nie kupiłem, bo sobie ulepszyłem Kruka za 480 na 7. level. I mamy na nim już 400 pucharków, czyli mogę odtwarzać. No. Dobra, dawaj, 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 dobrze. Kurde, nie, nie, nie do 8-bitowców, człowiek. Tutaj Nita. Oła, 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 oła. Ale mnie zaskoczył.
O, zabita. Ale ja jeszcze. Dobra, dobrze, dobrze jest. Trzeba ją otoczyć. Kurde, Oskar, otoczyć, a nie iść do mnie. No wiadomo, kto jest lepszy, ale bez przesady. <laughs> Nie no, Oskar ma dobre pucharki. Z 4000 ileś, 4500. Dobra, ale ja zaraz wbiję 7000. Albo nie, nazwę odcinek 7000. Puch plus mega skrzynka. Kurde, ała, ała, ała. I co teraz, i co teraz? I teraz ja prawie zginąłem, no. Ała, ała, ała. Dobra, jest dobrze. My to mamy praktycznie wygrane. Tylko w ogóle fajna mapa na daleko, nie? Bo jest środek tak jakby i z dwóch stron można walczyć. Oni mają mało. Ten ośmiobitowiec mnie celuje. Co atakujesz? O kurde, ja to przegram. Znając moje szczęście. O, kurde, jeden strzał tamten, co był. Dobra, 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 spokojnie, Spajku. Dobra, weź mu z obi... Dobra. Ale jesteśmy w dupie. Nie będę ukrywał. Chodź, Oski, ze mną. No i już. Dobra, mamy mega skrzynkę. Trudno. Ale jest drugie. Uwaga. Napiszę mu czyky. Mega skrzynkę. No to co? Otwieramy. O kurde, 6. Ale wątpię, że będzie, ale 6 to... <gasps> Tak, tak! W końcu, tylko ta gorsza, ale... Ten, ale dobrze. Jest gwiezdna moc. 7 biletów, no idealnie. Idealnie.
Star Power. Do El Primo. I 7 biletów, no pięknie. No to jedną sobie jeszcze z Oskim zagramy, może raz na solo. I tak, i 7000 pucharków, mega skrzynka, plus jeszcze ta gwiezdna moc. Tu nazwę to tak. Mega skrzynka, 7000 pucharków, mega skrzynka, gwiezdna moc. Bez sensu, ale nie da się pomieścić, ale żeby był clickbait jakiś, nie? To trzeba jakoś to zrobić. O, w ogóle zabiłem. Fajnie. I teraz nie celowałem, pięknie. A w ogóle to celuję to tylko tym Piper głównie. O, super, czwarte. Dobra, to się z Oskarem pożegnam. Ten. Co, chcesz grać? Dobra, to ja sobie tylko zmienię postać na Penny. Dobra, dawno nie grałem. Ostatnia plansza, znaczy z nim. Ale dobrze, dobrze, było 6. 6 przedmiotów, to byłem podjarany, że coś wyleci. A tutaj myk. Jest dobry Star Power. Kurde, z daleka się strzela. No weź, bo ośmiobitowiec nam zabrał. Oho, pięknie, Oskar. Brawo, kręcimy się, panowie. Dzięki za doniszczenie. Na spokojnie, Oskar. Tutaj tik jest. Oh shit. Jestem w dupie. Przepraszam. Ale tak jest. Oskar. O, dobrze, siedź tu, siedź. Siedź tu. Ultem zaraz ucieknij, jak coś nie pójdzie. No i dobrze jest. Znaczy źle, bo 4 drużyny, ale cieszę się tą mega skrzynką. To nie ja go zabiłem. Jak pięknie po wycelowaniu. O kurde. Nie, dobra, to później jak przejmiemy na przykład ten krzaczek. No dawaj, dawaj, dawaj. Ła, ła, ła. To ja stąd spadam. Ej, uważaj, uważaj. <gasps> Zabij tą z 10. Żegnaj.
Kurde, zwaliłem trochę. No bo mogłem nie brać i mógłbym żyć, ale skąd miałem wiedzieć, że z dwóch stron wezmą. Dobra, to ten, znaczy nie, o nie, nie chciałem. Opuść. Dobra, ja już kończę. W znaczeniu jeszcze chciałem zobaczyć, ile mam wszystkiego, nie? Chciałem zobaczyć moje wygrane, bo nie pamiętam w ogóle. 3 na 3 500, solo 160. Okej, dobrze nie jest, ale źle też nie. O, 6:20 właśnie miałem się pochwalić, bo fajnie. Jeszcze pół minutki, żeby było 10 minut. O, ale piękny ten. O tak. O i 7 biletów też dobrze. Dobrze, że to się nagrało. No, brakuje mi tylko 3 legend. Tutaj Sandy, mój kolega Wielgolek ma. Tutaj. O, wbijać do klanu kaktusy w ogóle. Tutaj mój kolega Wielgolek ma pięknego Sandy. O kurde, który to Gromic? Nie pamiętam. O, pamiętacie Ultimate Snowy? No, 108 dni temu był aktywny. Także dzięki za oglądanie i cześć!